Hej, hej, witajcie bardzo serdecznie. Ja jestem Navi, a dzisiaj e, mam mikrofon troszeczkę ustawiony na większą czułość. E, on tutaj ładnie nam wszystko nagrywa na moim jednym e, tutaj komputerze. Mam ze sobą dzisiaj swojego laptopa, e, więc na nim troszeczkę będziemy dzisiaj działać, ale tylko troszeczkę, bo e, za chwilę też przejdziemy do mnie tutaj na komputer. On wszystko ładnie, widzę, tutaj nagrywa. Mm, Mam akurat włączonego swojego laptopa i może najpierw, ym, może najpierw takich troszeczkę aktualności. Jak sami zauważyliście, sorry za T T, jak sami pewnie zauważyliście, ja już wrzuciłem jeden filmik na UpTechnology i mam tutaj przygotowanych, y, mam tutaj przygotowane różne pudełka. Y, między innymi jest to pudełko po, nasze pudełko Flip Mino H D. Jest to taka kamerka dosyć fajna, którą dostałem do testowania w ramach Navi Games, więc recenzja pojawi się i na Navi Games, i na, i na po prostu na, na UpTechnology. I to jest właśnie ta kamerka. Ja ją sobie troszeczkę testuję. Ona nagrywa w H D, jest naprawdę bardzo spoko. Wiem, że dzisiaj nie jest recenzja tego. Za chwilę się tym zajmiemy. Jest jeszcze tutaj pudełko po moim nowym mikrofonie, czyli Samson Go Mic, którego będę pewnie za niedługo zmieniał. To jest mój nowy mikrofon. No i jeszcze po, Xperia. I tym się zajmiemy tam kiedyś w jakichś przyszłych filmikach, ale teraz myślę, że filmiki będą pojawiały się o takiej jednej nowej serii, nowej serii. Yy, czyli Twitch czy Gamecreds. Yy, generalnie nowy taki temat, który zrodził się już parę miesięcy temu, bo powstał jakiś serwis, który został tak, myślę, że spowszechniany dopiero we wakacje tego roku. Ja sam zacząłem streamować na nim w wakacje tego roku, dwa tysiące trzynastego roku. I kurczę, fajnie wygląda. Dlatego, że streamowałem długo na Twitchu i długo na Gamecredsie, mam jakieś zdanie i za chwilę się z wami o nim podzielę. Lecz w dzisiejszym odcinku bardziej skupimy się na kwestiach co lepszego, spojrzymy na szatę graficzną i za chwilę porozmawiamy sobie o zarobkach, o komunikacji i tak dalej, i tak dalej. Na moim laptopie aktualnie mam Aktualnie mam tutaj załączonego, włączonego, załączonego ym, Gamecredsa i w drugiej zakładce Twitcha. I tak generalnie to wygląda. My za chwilę przejdziemy sobie tutaj na mój drugi komputer. Ym, ale na tym, na tym Twitchu tak tylko wam chciałem pokazać, jak to po prostu wygląda. Ym, po pierwsze na Twitchu jest dużo lepsze, jak to wiadomo, y, bardziej popularny jest ten y, serwis. Na Twitchu jest lepszy, jest lepsza szata graficzna i lepsza jakby komunikacja, bardziej intuicyjny jest ten system, bo, bo tutaj użytkownicy, bardzo dużo użytkowników będzie przychodziło właśnie na waszego streama, jeżeli będziecie dali, dawali jakąś taką y, grę, których jest mało, bo dużo osób szuka właśnie gier. Znaczy szuka gier, szuka streamów, wiecie, szuka streamów z gier po prostu. Ja na przykład dużo mniej osób przyszło na streama, gdy streamowałem najnowszego symulatora farmy. Mam go tutaj. Tak wygląda. Ja robiłem jego unboxing laptopa. Taki jest ładny. Laptopa odkładamy na bok. Natomiast tutaj mamy mój komputer. I jak sami widzicie, nagrywam teraz. Nagrywam teraz tutaj, o już cztery minutki. Yy, całkiem nieźle, całkiem nieźle. Ok, przejdźmy sobie tutaj na Twitcha. Najpierw i zajmiemy się najpierw Twitchem. Yy, Twitch, czekajcie. Pewnie będzie wam, u was niesamowicie to wszystko... Oj, sorry. Niesamowicie to wszystko słychać. Bo ten mikrofon jest świetny, ale tak wszystko zbiera. Naprawdę. Yy, bo to przez to, że ma gumową podstawkę. Tak mi się wydaje. Ok, jak widzicie, to jest mm, mój profil. Ostatnio, ostatnio streamowałem sobie tutaj troszeczkę mm, troszeczkę yy, Battlefielda, charytatywny stream. Po pierwsze można tworzyć, yy, przejdźmy sobie tutaj. Po pierwsze można tworzyć grupy na tym tym. Ja streamuję na polskich streamykach i jestem z tego bardzo zadowolony. Tak wygląda da- dashboard. Czyli jeśli chcecie streamować, musicie się po prostu z tym okienkiem za, zaprzyjaźnić. Yy, tutaj macie yy, czat. Yy, można go zawsze sobie wypop-outować, przechodząc po prostu tutaj. I ten czat macie tutaj otwarty, jak ktoś będzie pisał. Yy, zamykając, on się tutaj pojawi. Tutaj ustawiacie tytuł streama, tutaj w co będziecie grali. Następnie są zakładka nagrane, czyli wszystkie streamy. Ja tutaj nie będę miał chyba nic. No, raczej nie ma. Highlights, czyli takie nowości i tak dalej. Bookmarks, ym, czyli tutaj są w sumie <clears throat> Tutaj jest cała biblioteka waszych filmów. Editing, czyli coś w stylu dodawania jakby yy, takich innych troszeczkę adminów. Tutaj macie yy, wszystkie activity, yy, stats, no i streamkey i zakładki wam już niestety nie pokażę, bo tam będzie wyświetlony mój kod do streamowania. Yy, jako tako nie będziemy się skupiać na programach, może to będzie kiedyś, yy, zrobię taki film XSplit czy O B S. No jak sami widzicie, tutaj całkiem to fajnie wygląda. Nie wolno narzekać, bo, bo Twitch, we, weźmy sobie na główną stronę, bo Twitch naprawdę świetnie wygląda i po prostu fajnie, fajnie intuicyjnie to przede wszystkim ym, jest tutaj. Ok, troszkę internet nam y, zamula. Tutaj y, jakiś player Xbox nie będziemy włączać. No jak sami widzicie, wiele osób przychodzi na przykład sobie, o, mamy Minecraft i, albo DayZ czy Thief, bo nowa gierka. No to sobie wejdą i zobaczą. Najpopularniejsze kanały są tutaj. O, Top P S cztery y, kanały. O, jeszcze jak, jak się zobaczy dziewczynę, to już w ogóle nie. Okej, teraz zobaczmy, jak wygląda sprawa na GameCreds. Jeśli ktoś nie kojarzy GameCreds, ym, serwis jest naprawdę świetny, działa na bazie Dailymotion, a Dailymotion służy do... <clears throat> Dailymotion to jest takie troszeczkę słabsze, jak słabszy YouTube jak dla mnie. Mm, ale to wszystko fajnie wygląda. Tutaj mi się nie za bardzo podoba ta strona główna. Mm. Lecz ja bym musiał sobie przejść w ogóle do innej przeglądarki, żeby wam pokazać, jak, jak wygląda dashboard cały. Okej, coś nam się tutaj długo ładuje. Okej. Okay. Tutaj sobie załadujmy nasz live stream, mój live stream, który jest w serwisie Navi V osiem, znaczy w serwisie GameCreds, a ja się nazywam Navi V osiem. Tutaj macie wyświetlane statystyki i za chwilę powiem wam, aj coś tutaj, aha, wy pewnie nie będziecie słyszeć, okej. Okay. I dobra, tutaj jeśli chodzi o teraz o takie mm, sprawy, jeszcze, jeszcze możecie zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj jest całe activity, wasze okienko streamu, wszystkie filmy. Generalnie to się zapisuje po streamach. Zarobki. Ja mam na razie trzy euro, ale tutaj, jak sami widzicie, już dobiłem. Aj, dzwonek. Ale jak tutaj widzicie, już dobiłem pierwszego progu, czyli siedemdziesiąt euro, dokładnie siedemdziesiąt jeden z czymś tam było, przed chwilą widzieliście. Live and Records, Past Records, tutaj całe te, możecie to wszystko pobierać, więc to jest bardzo fajna opcja. Uuu, trzeba to będzie wyciąć chyba.
Albo nie. Nie trzeba będzie wyciąć. Mogę wam nawet to jeszcze raz pokazać. Wiecie czemu? Bo się tego nie wstydzę, bo i tak tego nie przepiszecie. Hmm, dobra. To jest tyle kombinacji, żebyście musieli poświęcić, myślę, z miesiąc. Okej. Ym. I teraz generalnie sprawa. Co tu jest? Google AdSense, to ja tego nie mogę pokazywać. Okej. Okay. I tutaj generalnie pojawia się sprawa. Ym, pomiędzy Twitchem a Gamecreds, co wybrać? Ym, taki będzie tytuł. Generalnie Twitch jest nastawiony bardziej pod publikę i nie pod, nie pod nowych użytkowników. Gamecreds jest właśnie... Twitch jest takim drugim YouTube'em, że teraz oni bardziej promują tych większych streamerów, YouTuberów, tak? Natomiast Gamecreds jest nastawiony od razu na to, że od razu będziecie mogli zarabiać, od razu streamować w byle jakiej jakości chcecie i, yy, i wiele rzeczy więcej. Yy, fajny support nie jest najlepszy na Gamecreds i to trzeba przyznać. Na Twitchu jest dużo lepszy. Ale czy nie na samym supporcie człowiek żyje? Yy, bo generalnie teraz pojawia się pytanie, czy Twitch, czy Gamecreds dla początkujących? Jeśli macie YouTube'a, który dajmy na to dwadzieścia tysięcy widzów macie, Twitcha bym polecał wam, jeśli będziecie mieli średnio na tych live'ach po trzysta osób. Jeśli nie, bierzcie się na Gamecreds. Gamecreds ma swoje minusy, ja na razie przedstawiłem chyba tylko plusy, co? Yy, słaby czat, słaba komunikacja z widzami, yy, ten support zły. A tak to? No o tym się jeszcze trzeba przekonać oczywiście. Jak dla mnie jest yy, mniej dropów idzie, czyli dropy to są takie yy, jakby ścinki na live'ie, tak? Ym, mniej dropów idzie na Gamecreds, y, jak dla mnie na Twitchu więcej, bo Gamecreds ma, Dailymotion ma chyba lepsze serwery, yy, bo Twitch ma tak to wszystko podzielone na Frankfurt, nie Frankfurt. To się jeszcze trzeba, trzeba z tym bawić, bo to różne są te pingi i tak dalej, i tak dalej. Na Twitchu musicie mieć, mieć stałą liczbę osób, żeby, żeby po prostu dostać tego partnera i sobie zarabiać na streamach. I jeszcze co gorsza, się zarabia gorzej, bo się zarabia na wyświetleniu i na klikaniu w reklamy. Natomiast tutaj zarabia się na, za, za tysiąc wyświetleń macie jeden euro. <clears throat> No jak dla mnie bomba. Nie wiem jak dla was, ale jak dla mnie świetna opcja. Świetna opcja, naprawdę świetna opcja. Warto, warto o tym wspomnieć. Myślę, że to by było na tyle. <clears throat> Trzymajcie się. Do zobaczenia i papa.